Any.
Dobra, siema.
Siema, widzowie.
Będziemy mieli kanał Gang Bang. To jest mój kolega Dawid.
Jest tam nasz kolega, ale nie chce się pokazywać oczywiście.
On pozostaje anonimowy, ale będzie prywatny na odcinkach będzie. No, co tu jeszcze powiedzieć? No, ja się nazywam. No.
No.
Będziemy nagrywać Anarchię, Robloxa, też inne serwery, w ogóle Minecrafta będziemy nagrywać. Jakieś, nie wiem, będziemy jakieś challenge robić. No. Czekajcie, zatrzymam.
To nie będzie. Tak ma wyglądać nasz film.
Dobra, jestem. Tutaj on na chwilę musiał iść.
Czekaj, idę do kibla. Żartuję, nie?
I tak, no. No i będziemy nagrywać różne gry, nie? Także no. Widzimy się dzisiaj na jakimś filmie.
Dobra, koniec.